Słuchajcie, budma 2025. Dotarliśmy na stanowisko firmy NYXON i tutaj kolega Maciek z kanału Artysta Montażysta opowie nam co nieco o podwalinach pod okna i bramy garażowe. Zapytamy go o kilka tematów. Dość popularny ostatnio temat na docieplenie progu. On nam wszystko opowie.
Mecenasem odcinka jest firma NYXON. Podwaliny NYXON. Fundament dobrego montażu okien.
Maćku, miło, że możemy tutaj z Tobą spędzić trochę czasu. Słuchaj, opowiedz nam, jaki jest sens w ogóle stosowania podwalin pod okna i bramy i dlaczego to jest dobry wymór, nie wiem, zamiast muru?
To znaczy, głównym celem podwalin jest przeniesienie wysokich obciążeń okien. Tym bardziej, że w dzisiejszych czasach te okna są coraz większe, coraz ciężejsze i na pewno nie będą lżejsze.
Okej.
A drugi powód jest taki, żeby uniknąć mostka.
Ale to słuchaj, Maciek, to jest, wytłumacz mi, to, czy to działa na takiej zasadzie, że jeżeli robisz podwalinę pod okno, to jest bardziej wytrzymałe niż mur? To o to chodzi? Nie wiem, wycinamy mur, żeby zamontować podwalinę? Jak to robić?
To znaczy sam mur, jeżeli byśmy nie zastosowali podwaliny, no to wtedy tworzy nam się tak zwany mostek.
Mhm. Okej.
Jeżeli nie mamy podwaliny na wysokość posadzki, wtedy posadzka bezpośrednio leży nam na pustaku.
Okej.
Od tego się po prostu odeszło, a chodzi o to, żeby w linii okna oddzielić warunki zewnętrzne od wewnętrznych.
Mhm. Od wewnętrznych, okej.
Nie było tego przeciągania.
Bo generalnie do tej pory, znaczy do tej pory, no rozumiem, ile jest te podwaliny, jaki czas są na rynku, od jakiego czasu się stosuje podwaliny?
No już myślę, że takie około 15 lat.
Około 15 lat. A to u nas to jest jakiś taki rodzaj, nie wiem, nowości? Można tak to powiedzieć, że to jest takie, no bo dla mnie to jest mało popularny temat. To nie jest tak, że wiesz, 15 lat temu ja robię budowlankę od 20 lat i nie było tak, żeby wiesz, 20 lat temu ludzie montowali podwaliny pod okna. Kiedy to się zmieniło? Jaką ty masz obserwację? Bo ty też już jakiś czas, nie?
Ja myślę, że tak, myślę, że to się zmieniło tak na ostro około 7 lat.
Działasz na rynku. 7 lat.
Tak.
Okej.
Tym bardziej, że podwaliny są bardziej wytrzymałe niż poszerzenie.
Mhm. Czyli to wygląda tak, że mamy na przykład HS-a, nie?
Tak.
Duże okienko, to wycinamy posadzkę i w to miejsce wstawiamy podwalinę? To tak wygląda technicznie? Czy to już uwzględniamy w trakcie, wiesz o co chodzi, budowy, nie?
To znaczy no, okna montujemy przede wszystkim przed posadzkami.
Mhm.
Więc montujemy mechanicznie podwalinę do okna, przykręcamy ją, przyklejamy na klej specjalny do podwaliny i wtedy poziomujemy sobie całą konstrukcję.
Okej.
To jest bardzo ważne, że warunki budowlane, jakie spotykamy, nie są idealne. Nigdy nie mamy poziomu idealnie co do milimetra, tym bardziej gdzie mamy HS-a i jest wymagany poziom plus minus milimetr, to już jest maks, co może być. Podwaliny właśnie te zielone przenoszą wysokie ciężary i można je klinować punktowo, czyli co 20-30 cm max i wtedy ten chudziak krzywy sobie
Okej.
Ale słuchaj, to, czyli założenie jest takie, że podwalinę da się zrobić idealnie.
Poziomujemy. Oczywiście.
Tak? Da się zrobić idealnie. To jest kwestia tylko tego, jak się przyłożymy do montażu.
Dokładnie, no. Kwestia jest tego, że jeżeli mamy kliny, skok w klinach mamy około pół milimetra, milimetr, no to jest wystarczający, tak?
Pół milimetra. Okej.
Musimy też pamiętać, że każde urządzenie pomiarowe, tak? Czy niwelator ma swój błąd, poziomica ma swój błąd, tak?
A powiedz mi, podwalinę montujemy na pianoklej? Po prostu? Bo rozumiem tak, klinujemy sobie, ustawiamy sobie poziom i potem idzie co? Pianoklej, tak?
Sposobów są dwa. Jeden jest poprawny i drugi jest poprawny. Ja uważam, że żeby to zrobić tak w prostszy sposób dla montażysty, to przy dużej konstrukcji kładziemy sobie na przykład HS-a na kobyłki, uszczelniamy sobie klejem, nanosimy pasek kleju, przykładamy podwalinę
Słuchaj, czyli one już tak są frezowane pod ramę?
pod każdy.
Pod każdą ramę.
Możemy wykonać wszystkie praktycznie szerokości, wysokości, nie ma ograniczeń, tylko nasza wyobraźnia.
Okej.
Gdy tutaj naniesiemy klej, po pierwsze nam się uszczelnia to połączenie. Klej, ten, który tutaj sprzedaje Nyxon, jest na tyle wytrzymały, że oni nie mówią, że jest wymagane przykręcanie tego, ale tak dla własnego bezpieczeństwa, na przykład mamy tych okien 10, żeby nie czekać, aż klej nam wyschnie, przykręcamy bezpośrednio do wzmocnienia, montujemy okno.
Okej. I już wtedy możemy montować. I tutaj widzę, w ogóle jest takie fajne połączenie, że jest podwalina z ciepłym parapetem, tak?
Tak.
Łączona. To jest wewnętrzny, zewnętrzny, czy...
To jest wewnętrzny, na razie zewnętrzny jest nieprzyklejony, żeby właśnie pokazać podczas pokazu, który będzie, żeby nie utrudniać sobie klinowania tego okna, bo jeżeli stawiamy go na lico z murem i będziemy mieli tą część zewnętrzną, no to musimy się wychylać.
Okej, sięgać. Jasne.
W tej chwili sobie, tak jak normalnie okno klinujemy, później można to sobie, ewentualnie można z tego zrezygnować i przy elewacji dojdą nam styropianem, później parapet.
Dokleić. Okej. No to słuchaj, to jest taka sytuacja, tak jak mówiłeś, że jest jeszcze przed budową, czyli nie mamy posadzek. Ale jak mamy już posadzki w domu, wiesz, wymieniamy, nie mieliśmy podwalin, ale chcielibyśmy doszczelnić, żeby nie było mostka.
Słuchaj, to teraz miałem taki telefon właśnie od klientki, że postawili okna bezpośrednio na posadzce. Zewnętrzna posadzka jest w jednym ciągu, nie ma tej właśnie przegrody pomiędzy, pod oknem. No i zimą zaczynają się kwiatki, panele, wilgoć.
Puchną.
Dobra, to Maciek teraz, no.
I jeszcze dokończę. Jeżeli chodzi o wymianę okien, każdy klient musi wiedzieć, no to wiadomo, montażyści chcą nic nie uszkodzić, żeby jak najmniej brudu było, bo później idzie renoma. Ja już od kilku lat staram się wymian nie robić w ogóle, bo mogę sobie na to pozwolić, bo mam dużo pracy ze zwykłymi szczelnymi montażami. Ale ja, jeżeli już gdzieś robię, czy dla znajomego, to mówię sobie, będzie bałagan. Bo jak będzie trzeba, wycinamy posadzkę. Jak będzie trzeba rozkuwać, rozkuwamy.
Mhm.
I wtedy dopiero, jeżeli klient na to się zgodzi, możemy to zrobić dobrze.
Super. To teraz Maciek jeszcze powiedz mi tak, bo to jest temat okien, ale temat bram garażowych, bo tutaj widzę, że generalnie od lat jest ten problem tego mostka, bo mamy bramę garażową, nie? Ona sobie dojeżdża, zamyka nam się do posadzki. I teraz tak, tak naprawdę część posadzki jest poza bramą, bo bramę najczęściej montujemy wewnątrz, nie?
To znaczy, jeżeli chodzi o bramę garażową i mamy uszczelkę, posadzka zewnętrzna, posadzka wewnętrzna, ewentualnie płytka z zewnątrz czy kostka, powinna być po środku uszczelki.
Okej.
Tak, żeby woda po panelach sobie płynęła na zewnątrz, nigdy do wewnątrz. Nie powinno być sytuacji, gdy tu będzie płytka, a jeszcze posadzka wewnętrzna nam wychodzi za uszczelkę.
Okej.
To mamy
Ale opcja, przepraszam cię, przerwę ci, czyli opcja najlepsza to jest taka, że tutaj płytka jest pod uszczelką, czy że jest tutaj, a podwalina jest cała pod uszczelką?
Znaczy, teraz mówimy bez podwaliny, jak powinno wyglądać.
Taka optymalna, jaka by była, bez podwaliny. Mhm. Aha, okej, dobra. I teraz przechodzimy do opcji, że chcemy zrobić podwalinę.
Tak, to ciepły.
Ciepło.
Jeżeli mamy podłogówkę, bo coraz częściej są ogrzewane te garaże, żeby właśnie odizolować
Kostkę, nie wiem, zewnętrzną, mhm.
kostkę czy tam płytki, w miejsce pod panel, pod uszczelkę dajemy podwalinę, tak?
Pod uszczelkę. Okej. Dobra.
Są systemowe również uszczelki, które nam tą całą podwalinę zasłonią.
Okej.
I wtedy
Czyli, przepraszam cię, wtedy z zewnątrz, załóżmy, że to jest zewnętrzna część, czyli kostką dojeżdżamy do podwaliny tutaj, tak?
tak.
I tutaj jest przejście uszczelka, która ładnie nam, taka progowa tak naprawdę uszczelka, która idzie pod bramą, no i tam już wewnątrz idzie sobie posadzka.
Dokładnie. Tak. Dokładnie.
Elegancko. I teraz powiedz...
Były stosowane również takie, ktoś wkładał sobie styrodur, dwójeczkę.
Mhm. Tak, dokładnie tak.
To nie jest taki za ciepły temat.
To była taka zasada, no. Próg.
Tym bardziej, gdy mamy styrodur i ktoś zrobi sobie płytkę, te płytki potrafiły pękać, nie?
Tak, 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 pękać. Dokładnie tak. Bo jednak podwalina jest sztywna, nie?
Na tym materiale nie pęka.
Dobra, to jeszcze powiedz mi tak, czy w waszej podwalinie, w Nyxonie, jest frezowane miejsce pod uszczelkę, czy po prostu jest frezowane miejsce pod uszczelkę?
Tak.
A masz taki kawałek podwaliny tej progowej pod bramę, żeby nam pokazać tutaj u siebie?
Bezpośrednio takiego elementu nie mamy, ale to będzie wyglądało i praktycznie identycznie.
Znaczy w sensie nie macie tutaj.
Tak.
Generalnie NYXON produkuje podwaliny pod bramy garażowe.
Słuchaj, jeżeli chodzi o NYXON, to wszystko wyprodukuje. To jest najważniejsze.
Mhm.
Oni są producentem, nie dystrybutorem. Chcesz tutaj rowek, masz tutaj.
Jasne.
Chcesz milimetr dalej, jest rowek.
To teraz gdybyś nam powiedział, widzom, z czego jest ten materiał, co to za materiał? Ty mów, a ja tutaj będę pokazywał.
Tak. Nawet kiedyś, 2 lata temu, jak występowałem na Monteriadzie, musiałem się tego nauczyć.
Mhm.
Było ryzyko, że ktoś do mnie podejdzie i się mnie zapyta. To jest...
Słuchaj, zawsze jest ryzyko, tak jak my dzisiaj podeszliśmy, zawsze jest ryzyko, że ktoś coś będzie chciał wiedzieć i wy, widzowie, macie tą wiedzę teraz tak w pigułce, wiecie, o co chodzi.
Dokładnie. Więc odpowiem tak szybko, to jest wysoko skondensowana piana poliuretanowa.
Okej. Czyli to jest taka pianka, jak my se myślimy, że jest do drzwi, tak? Tylko że ostro skondensowana, tak?
Tak, tutaj są dodatki również, kawałki aluminium oraz tam innych jeszcze materiałów.
To jest dobre słowo? Okej.
To jest wysoko skondensowane. Tak.
No to słuchaj, teraz kluczowe pytanie. Jest sporo producentów na rynku podwalin. Dlaczego NYXON?
Dlaczego NYXON? Przede wszystkim pracują tam świetni ludzie, dzięki którym nie ma ograniczeń.
Okej.
Telefonicznie nawet można z nimi załatwić tak, że potrzebuję to na jutro, na jutro. Nie ma z tym problemu. Przede wszystkim materiały bronią się tym, że są i ciepłe, i bardzo wytrzymałe.
Czyli generalnie taka polityka firmy frontem do klienta.
Oczywiście.
Co chcecie, co potrzebujecie, to u was to dostaniemy.
Przede wszystkim do montażystów, tak?
Do montażystów.
To w tą stronę idzie.
Czy to jest tak, że ty w swojej takiej zawodowej części tej pracy zawsze stosujesz podwaliny? Już masz taką zasadę, że zawsze muszą mieć podwaliny pod okna?
Zasadę mam taką, że ja nie zaglądam nigdy klientowi do kieszeni, ale zasadę mam taką, że czy pod oknem balkonowym, czy pod drzwiami wejściowymi musi być materiał przenoszący
Szanowni Państwo, zapraszamy na stoisko firmy Tytan. Zaraz będziemy mieli pokaz taktyczny w aplikacji systemu WINS. Zapraszamy.
obciążenie, czy poszerzenie plastikowe, czy podwalina, którą można klinować, czy w nią wkręcić kątownik, tak?
Powiemy Wam krótko o tym, a boicie się zapytać.
Więc to mnie też chroni. Ale musi być coś zawsze na. Nie styropian, nie styrodur, tylko NYXON.
Słuchajcie, mam nadzieję, że udało nam się tutaj wspólnie poszerzyć trochę waszą wiedzę na temat podwalin, na temat ciepłego montażu, ciepłych progów.
Mistrzowie montaże firmy. Może ja zacznę od początku, czyli od samej piany.
Ciekawy temat, warto sięgać więcej. To był Maciek z kanału
Zawsze bo
Artysta montażysta.
Artysta Montażysta.
tego, w jaki sposób powinniśmy pracować z pianami, bo to jest najbardziej istotne.
Zaglądajcie, polecamy i do kolejnego materiału.
Ponieważ pian na rynku jest bardzo dużo.
Super, Maciek, fajnie.